Witam, witam. Jak widać, piękna pogoda. Lecę do Kluczborka nad zalew. Eee, kiedyś już tam byłem, chyba ze dwa razy. Ogólnie była lipa. Na pewno dużo ludzi tam chodzi z wykrywką. Eee, no cóż, do zobaczenia. Do zobaczenia na miejscu albo do pierwszego fajnego sygnału. Pola, nasze pola. <laughs> Ale tu jest hektarów do łażenia. Masakra. No i oczywiście nie obyło się bez kłopotów. Tak jak widać, to jest moja ścieżka. Zapalił mi się płyn chłodniczy. No i mam dosyć, dosyć wyciek. Także yy, byłem w warsztacie, czekam na, na telefon, żeby podjechać, a teraz jadę się bawić do wody i, no i zobaczymy, jak to będzie. Prawdopodobnie jakiś wąż spuchł i puścił. A, słabo mamy lato w tym roku. Tak jak widać, zimno, pusto. Dla mnie dobrze. No ale wiadomo, dzieciaki też by chciały mieć coś z wakacji, nie? Dobra. To wbijam do wody, do pierwszego fajnego. Patrzcie, nic się nie boją. Masakra. <laughs> A gdzie mamuśka? A tutaj.
Fajnie. Zrobiłem taki kawałek wzdłuż, wzdłuż tych boi. Na razie są dwa kapselki i zrywka. No i kaczuchy. <laughs> Pogoda jak widać nie rozpieszcza. Wieje wiatrzycho zimne. No i po jakichś, nie wiem, dziesięciu piętnastu minutach mam pierwszą monetkę pięćdziesiąt groszy. Nic, lecimy dalej. E, około, nie wiem, dziesięciu minutach, piętnastu, następna pięćdziesięciogroszówka. Ogólnie same kapsle, nie ma co pokazać. Chyba że kotek, który puścił psa na te kaczki. No niestety nie dało się tego nagrać, za szybka akcja, ale pies skoczył do wody na te kaczki, matka broniła te kaczątka. No gościu naprawdę bez mózg. Brak słów. Brak słów. Świeżonka. siedemnaście. Nic, lecimy dalej. No i jest dwa złote. Także słabo strasznie. A pogoda coraz gorsza. Fala się robi, masakra. Sprawa wygląda tak, że ta część tutaj ogrodzona na czerwono, część płytka, jest przeszukana, nie ma nic, nie ma sygnału, zero. Yy, za, na granicy i za yy, Kapslandia. Dosłownie kapsel na kapslu. Yy, wytargałem już kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt. Wygląda na to, że ktoś szukający tutaj, na płytkiej wodzie, wyciągający kapsel, przerzuca go po prostu na głęboką wodę. No nie wiem, no ciężko jakąś torebkę wziąć, sobie powiesić na szyi i wziąć, posprzątać te kapsle, wyrzucić. Śmietniki są tutaj na plaży co kawałek, dosłownie, no nie wiem, co dwadzieścia pięć metrów. No ale coś ja mogę za innych ludzi. Także odpuszczam sobie tutaj temat, idę jeszcze tam chwilę połażę, yy, a jak nic nie będzie wychodzić, to sobie padam stąd.
Powiem wam, że już dawno zgasła nadzieja. Już chciałem kończyć, no ale że jestem uparty i zawsze daję z siebie wszystko, no to jest. Jest obrączka. Nie wiem, czy to wolfram, czy jakiś inny metal. Bardzo malutka, ale jest jakaś tam biżuteria. Słoniaków wyszło jeszcze chyba dziesięć groszy i tyle. Nic. Jeszcze chwilę pośmigam tutaj. Normalnie sztorm. Ale jeszcze walczę. Jest dwa złote. <laughs> Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam, ale walczymy, walczymy. Ja już kończę. Trzy godzinki byłem. Pogoda. Pogoda mnie wygoniła. Nie, umówiony jestem z mechanikiem. Muszę jechać na, na wymianę tej rury. Eee, co miałem powiedzieć? No kapsli jak widać masakra. Sygnał na sygnale. Eee, zrywek też trochę wyszło. No i w drobnych pięć, sześć złotych, tak? sześć jedenaście. No i biżuteria wpadła. Powiem, że gdyby nie kapsel, którego kopałem, to w życiu by to nie wyszło, bo w tym miejscu było kilka sygnałów. Także można powiedzieć taka nagroda za czyszczenie.
Fajnie. Także wypad był dosyć krótki. Nie nakopałem się do syta. <laughs> Na razie muszę zrobić auto i no i tyle. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Trzymajcie się, hejka.